Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj niedziela Gaudete, trzecia niedziela Adwentu, piętnasty dzień Adwentu i zarazem piętnasta osoba. Dzisiaj o piętnastej osobie będę mówiła z cyklu Znani Katolicy. Znani Katolicy, ci, którzy przyznają się do wiary. Dzisiaj postać dla mnie najbardziej wyjątkowa ze wszystkich dwudziestu czterech osób, o których mówiłam, bądź będę mówić dopiero w najbliższych dniach. E, mój idol z dzieciństwa. Powiedzieć, że Michael Schumacher był moim idolem, to jest po prostu jak nic nie powiedzieć. E, to właśnie jego plakat miałam przez kilka lat u siebie na ścianie w pokoju. To on, dzięki niemu poniekąd zaraził mnie miłością do motorsportu, do Formuły jeden. Ta miłość trwa do dziś. Pod koniec dziewięćdziesiątego siódmego roku. Akurat nie Michael wtedy był mistrzem świata, tylko został Jacques Villeneuve, Kanadyjczyk, zresztą notabene jest kuzynem tego reżysera od Duny i Blade Runnera, a to tak na marginesie. To właśnie wtedy zobaczyłam w telewizji jakieś takie dziwne samochody, dziwne wyścigi, nie wiedziałam, co to w ogóle jest. Później się dowiedziałam, że to jest Formuła jeden, że to jest wyścig, są wyścigi Formuły jeden. No i tak zaczęłam się przyglądać, stwierdziłam, że to jest dziwne, głupie jakieś, ale mnie wciągnęło. No po prostu nie wiem, to jest tak, że ten sport ma to do siebie, że albo się go kocha, albo nienawidzi, tak przynajmniej ja mam wrażenie. Niektórzy uważają, że to jest beznadziejny sport, że w ogóle co oni sobie tam jeżdżą, co to ma być. Natomiast ja jakoś od razu, zresztą od zawsze miałam mm, zamiłowanie do motoryzacji, więc to, że Formuła jeden stała się moją jakąś pasją, to oczywiście było do przewidzenia. I od nowego sezonu, od dziewięćdziesiątego ósmego stwierdziłam, że no muszę mieć jakiegoś swojego idola, tak? No bo wiadomo, w Formule jeden, jak w wielu sportach, ma się kogoś, komu się kibicuje. Stwierdziłam, że najlepszym moim idolem, tak najbardziej mi się spodobał, będzie ten agresywny Niemiec, który jeździ w Ferrari. Zresztą dziewięćdziesiąty ósmy rok to właśnie i dziewięćdziesiąty dziewiąty, bo to słynny, słynna rywalizacja z Miką Häkkinenem z Mercedesa. E, I pamiętam bardzo dobrze ten czas, jak każdy wyścig przeżywałam. Miałam, byłam jeszcze no, dzieckiem właściwie można powiedzieć i naprawdę to był, Michał był dla mnie takim pierwszym idolem, pierwszym bohaterem, no pierwszym też, no, no dobrze, no nie oszukujmy się, crushem, jak to się mówi, tak? E, w tym wieku dziewczyny raczej mają różnych idoli, typu jakiś tam Leonardo DiCaprio czy Brad Pitt, no ja miałam Michaela Schumachera, no po prostu. Miałam taki jego plakat z Bravo Sport chyba bodajże, że on jest właśnie w Ferrari, siedzi za kierownicą i było też jego zdjęcie na tym plakacie. To właśnie ten plakat miałam u siebie w pokoju. E, Michael urodził się trzeciego stycznia sześćdziesiątego dziewiątego roku i jest katolikiem. Urodził się w zachodnich Niemczech, nie w Bawarii. Nie wychował się tam, tylko w zachodnich Niemczech, w tej części, która zazwyczaj nie jest zamieszkana jakoś mocno przez katolików. Natomiast jest katolikiem. To jest właśnie ciekawe, że i Michael, i Lewis Hamilton mają najwięcej tytułów mistrzowskich, czyli siedem na koncie.
I obaj są katolikami, tak? Zarówno, no w Niemczech akurat jest trochę katolików, no ale w Wielkiej Bry-, w Wielkiej Brytanii już niekoniecznie. W każdym razie Michael jak najbardziej jest katolikiem. Zaczynał swoją karierę oczywiście podobnie jak Robert Kubica i wielu, wielu innych od kartingu i też w wieku czterech lat. Najpierw jeździł oczywiście, sukcesy były pierwsze w kartingu, aczkolwiek to było trochę ciężko, ponieważ rodzice nie byli zbyt zamożni. A później była niemiecka Formuła trzy i w dziewięćdziesiątym pierwszym roku dostał się do, do Jordana, ale od dziewięćdziesiątego w tym samym roku do dziewięćdziesiątego piątego roku włącznie jeździł dla zespołu Benetton. Benetton to jest ta słynna firma odzieżowa, teraz trochę e, blask tej marki przygasł, ale w latach dziewięćdziesiątych byli mega znani za pomoc, dzięki takim obrazoburczym, kontrowersyjnym reklamom. To był e, koncern który, odzieżowy, który naprawdę zarabiał ogromne pieniądze, więc stać ich było na to, żeby mieć swój zespół w Formule jeden. I właśnie Michael jeździł w dziewięćdziesiątym czwartym, dziewięćdziesiątym piątym roku, został w tym teamie w Benettonie mistrzem świata. Wtedy jeszcze nie interesowałam się Formułą jeden, byłam nieświadoma istnienia tego wspaniałego sportu. W dziewięćdziesiątym szóstym roku Jean Todt, czyli szef Scuderii, szef Ferrari, tego teamu słynnego, sprowadził go właśnie do Ferrari i Michael od dziewięćdziesiątego szóstego do dwa tysiące szóstego roku jeździł właśnie dla Ferrari. Nie wiem, czy kojarzycie to słynne konferencję prasową podczas, po Grand Prix Włoch w dwutysięcznym roku, kiedy on wygrał, obok niego siedzieli brat Ralf. Jego brat Ralf też jest też kierowcą Formuły jeden był oraz Mika Hakkinen. Kiedy dziennikarz zapytał go, co znaczy dla Michaela to, że pobi-, pobił, e, wyrósł, zrównał się, przepraszam, zrównał się z rekordem Ayrtona Senny, jeśli chodzi o liczbę zwycięstw w Grand Prix. I Michael po prostu się powiedział, że dla niego to dużo znaczy i się rozpłakał. Pamiętam, że to było naprawdę wzruszające dla mnie jeszcze. Mika go tak klepał, powiedział dziennikarzom, dał taki znak, żeby to pytanie było do niego skierowane. To był piękny moment, a drugi piękny moment, który pamiętam, to było oczywiście też Grand Prix Włoch dwa tysiące szóstego roku, ponieważ nasz rodak Robert Kubica był na podium. To było dla mnie niesamowite, że wielkiemu Michaelowi Schumacherowi towarzyszy nasz rodak, że odbiera od niego, że przybija z nim piątkę. I wtedy zresztą Michael ogłosił, że kończy karierę, ale później wrócił na krótki czas do Mercedesa, jeździł już niestety, aha, bo oczywiście w Ferrari oczywiście zdobył pięć jeszcze tytułów mistrzowskich, dwa tysiące, dwa tysiące jeden, dwa, trzy, cztery. W sumie siedem tytułów mistrzowskich zdobył. Jeździł w Mercedesie jeszcze, ale no niezbyt już miał, nie miał tych sukcesów, a w dwa tysiące dwunastym roku stwierdził, że definitywnie kończy już karierę. dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące trzynastego wtedy podczas szusowania w francuskich Alpach doznał urazu głowy. Nie wiemy dokładnie, nie wiemy za dużo o jego stanie zdrowia, wiemy tylko, że żyje, no bo gdyby nie żył, podejrzewam, żebyśmy o tym wiedzieli, ponieważ żona Corinne, Corinna bardzo Dba o jego prywatność, o to, żeby nic się nie dostało do mediów. Ostatnio pojawiła się informacja, że pojawił się na ślubie swojej córki Giny. Ale też nie ma zdjęć. Znaczy są niby jakieś tam zdjęcia, ale nie wiadomo, czy to jest on, ponieważ mieli z żoną dwoje, mają, przepraszam, cały czas muszę pamiętać, żeby używać czasu teraźniejszego. Dwoje dzieci, Mika i Ginę. Mick też jest kierowcą wyścigowym, no niestety jednak nie ma aż tak dużego talentu jak tata. Zresztą zarzucane mu jest, że jedzie tylko na nazwisku, że jest, że jest synem, synem Schumachera i dlatego właśnie gdzieś tam sobie jeździ. E, Michael był bardzo hojnym człowiekiem. On kilkadziesiąt milionów dolarów albo i więcej. Ogromne sumy przeznaczał na działalność charytatywną. Przyznawał się do tego, że jest katolikiem. Mówił, że Bóg z góry nad nim czuwa. E, uważał się za wierzącego katolika, aczkolwiek jak sam mówił, nie chodzi regularnie do kościoła. Jak pewnie wiecie, wyścigi Formuły jeden, główny wyścig jest właśnie w niedzielę, więc podejrzewam, że no było to utrudnione, aczkolwiek Lewis Hamilton deklaru-, deklaruje, że chodzi codziennie. Zresztą w ogóle no Hamilton robi to w sposób bardzo hałaśliwy, wrzaskliwy, on ma taki wielki krzyż wytatuowany na plecach i potrafi w Abu Dhabi, czyli w muzułmańskim kraju, rozebrać się i pokazywać ten krzyż. I tak można, no, natomiast Michał trochę bardziej powściągliwy, bo on aż tak dużo rzeczy nie mówił. On nie mówił aż tak mnóstwo, mnóstwa rzeczy o swojej prywatności. Mówił też, że nie chodzi właśnie regularnie do kościoła, nie czyta Biblii, ale że katolickie zasady wiary pomagają mu w życiu, że zawsze mu pomagały. Bardzo zresztą cenił naszego rodaka Jana Pawła drugiego, u którego był wielokrotnie, kilkukrotnie. Po jego śmierci Jana Pawła drugiego powiedział: Atmosfera jest dla nas wszystkich bardzo dziwna. Niemcy, Włosi, wszyscy czują się bardzo związani z papieżem, podobnie jak wiele innych krajów i narodów. Nie można tak naprawdę opisać słowami emocji i uczuć towarzyszących zespołowi, zespołowi Ferrari. Zwłaszcza, że na początku tego roku odwiedziliśmy papieża. To bardzo smutne. Ferrari oczywiście jako włoska drużyna, no mówiło się, że nasz rodak był właśnie fanem teamu Ferrari w Formule jeden, więc Michael go widywał. Zresztą, no wiadomo, też ekipa z Maranello dosyć też mocno podkreślała, nie wiem jak jest teraz, ale kiedyś podkreślali swoje głębokie przywiązanie do religii katolickiej. Michael, mam nadzieję, że, że żyje, że ma się dobrze, że może, wiadomo, nie wróci może do sprawności, ale dla mnie nadal jest postacią bardzo, to bardzo ważną, jest moim idolem i często o nim pamiętam w modlitwach, może nie codziennie, ale staram się o nim pamiętać, ponieważ to jest absolutna mega gwiazda Formuły jeden, to dzięki niemu też ten sport, i ja się tym sportem też zainteresowałam. W latach dziewięćdziesiątych wiele osób właśnie mówi, że zainteresował się tym sportem dzięki Michaelowi, dzięki jemu nieco kontrowersyjnemu, agresywnemu stylowi jazdy. A jeszcze na koniec taka mała ciekawostka, wystąpił y, Asterix i Obelix na olimpiadzie w roli Szumixa. I taka jest właśnie na koniec, jak on kończy wyścig, że Germania forever, że w każdym razie, że właśnie, że on jest najlepszy, już nie pamiętam dokładnie, ale w każdym razie wystąpił też w filmie. Wspaniały kierowca, wspaniały człowiek. Cieszę się, że jest katolikiem, bo nadal o nim myślę jako o osobie, która jest, która istnieje, która żyje. Mam nadzieję, że jakoś tam Bóg nadal jest obecny w jego życiu, w sensie, że on Boga zaprasza do swojego życia, w jakimkolwiek jest stanie. Więc to było na tyle. Mam nadzieję, że trochę Wam przybliżyłam postać Michaela. Mam nadzieję, że są jacyś fani Michaela w ogóle Formuły, Formuły jeden wśród moich obserwujących. Dajcie znać koniecznie. Szczęść Boże!